W podpunkcie A oczywiście najpierw zacznijmy od wykonania dzielenia, czyli dzielimy wielomian W przez dwumian Q. Zapisałam sobie to w tym miejscu. No i po kolei. X do trzeciej przez x to będzie x kwadrat. Teraz wykonujemy mnożenie i zmieniamy znaki. Czyli x kwadrat razy x to będzie x do potęgi trzeciej, czyli zapiszemy minus x do potęgi trzeciej. X kwadrat razy minus dwa to minus dwa x kwadrat, czyli zapiszmy dodać dwa x kwadrat. Teraz podkreślamy, no i będziemy wykonywali wskazane działania, czyli x do trzeciej odjąć x do trzeciej to zero, minus dwa x kwadrat plus dwa x kwadrat to zero, czyli tak naprawdę nam zostanie tutaj tylko x, może to sobie przedłużmy. No i dzielimy. X przez x to będzie jeden. Mnożymy i zmieniamy znaki. jeden razy x to będzie x, czyli zapiszemy minus x. jeden razy minus dwa to minus dwa, czyli zapiszemy plus dwa. Podkreślamy. No i x odjąć x to będzie zero, czyli nam zostanie tutaj dwójka i to będzie właśnie nasza reszta. No i w kolejnym kroku wielomian W będziemy chcieli zapisać w takiej postaci, czyli po kolei. P od x to będzie iloraz, czyli wynik dzielenia, czyli wynik dzielenia mamy tutaj. To będzie x kwadrat plus jeden razy dzielnik, czyli to przez co dzieliliśmy, czyli x odjąć dwa. No i dodać reszta, tu będzie reszta, czyli plus dwa. No i spójrzmy na podpunkt B. Tutaj także najpierw wykonujemy dzielenie, czyli wielomian W dzielimy przez dwumian Q, co zapisałam tutaj. Po kolei minus dwa x do trzeciej przez x to minus dwa x kwadrat, a teraz będziemy wykonywali mnożenie i zmieniali znaki, czyli minus dwa x kwadrat razy x to minus dwa x do trzeciej, czyli zapiszmy plus dwa x do trzeciej. Minus dwa x kwadrat razy trzy to minus sześć x kwadrat, czyli zapiszę plus sześć x kwadrat. Teraz podkreślamy i wykonujemy działania. Minus dwa x do trzeciej plus dwa x do trzeciej to zero. trzy x kwadrat plus sześć x kwadrat to dziewięć x kwadrat. No i przepiszmy jeszcze plus cztery. Bierzemy pierwszy wyraz, dzielimy przez x. dziewięć x kwadrat przez x to będzie dziewięć x. Mnożymy dziewięć x razy x to dziewięć x kwadrat, czyli zapiszemy minus dziewięć x kwadrat. dziewięć x razy trzy to dwadzieścia siedem x, czyli zapiszę minus dwadzieścia siedem x. No i teraz uwaga, Ponieważ tak, dziewięć x kwadrat odjąć dziewięć x kwadrat to będzie zero, czyli tutaj nam się to ładnie zredukowało, ale my nie możemy policzyć tego w ten sposób, cztery odjąć dwadzieścia siedem x, ponieważ przy czwórce nie ma xów, to nie będą wyrazy podobne. Czyli w takim przypadku pamiętajcie, żeby tu zapisać wyrazy w kolejności od x w najwyższej potędze. Czyli najpierw zapiszę sobie minus dwadzieścia siedem x, a następnie zapiszę plus cztery. To mogliśmy odjąć, ponieważ przy tej dziewiątej, przy tej minus dziewiątce mamy x w tej samej potędze, czyli to są wyrazy podobne. Tu wyrazy nie są podobne, czyli musimy je po prostu przepisać. Ważna jest, jeszcze raz powtarzam, kolejność od potęgi najwyższej. Zawsze zaczyna, zaczynamy zapisywanie. No dobra, czyli teraz bierzemy znowu pierwszy wyraz, czyli minus dwadzieścia siedem x i dzielimy przez x i wówczas otrzymamy minus dwadzieścia siedem. Mnożymy i zmieniamy znaki. Minus dwadzieścia siedem razy x to minus dwadzieścia siedem x, czyli zapiszemy plus dwadzieścia siedem x. Minus dwadzieścia siedem razy trzy to będzie minus osiemdziesiąt jeden, czyli zapiszemy plus osiemdziesiąt jeden, podkreślamy. Minus dwadzieścia siedem x plus dwadzieścia siedem x to zero, a cztery plus osiemdziesiąt jeden to będzie osiemdziesiąt pięć i to będzie nasza reszta. No i zapiszmy wielomian W w takiej samej postaci jak w podpunkcie A, czyli najpierw wynik dzielenia, czyli minus dwa x kwadrat plus dziewięć x odjąć dwadzieścia siedem razy ten dwumian, przez który dzieliliśmy, czyli nasz dzielnik, no i dodać reszta, czyli plus osiemdziesiąt pięć. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj znowu wykonujemy na początek dzielenie, czyli x do czwartej przez x to będzie x do potęgi trzeciej. Mnożymy i zmieniamy znaki, czyli x do trzeciej razy x to x do potęgi czwartej, czyli zapiszmy odjąć x do czwartej, x do trzeciej razy minus jeden to minus x do trzeciej, czyli zapiszemy plus x do potęgi trzeciej. Podkreślamy i mamy x do czwartej odjąć x do czwartej to zero, x do trzeciej plus x do trzeciej to tu oczywiście mamy jedynki, czyli pojawi się dwa x do trzeciej, no i całą resztę przepiszmy, odjąć trzy x kwadrat, dodać x. No i teraz dzielimy. dwa x do trzeciej przez x to będzie dwa x kwadrat. Mnożymy dwa x kwadrat razy x, dwa x do trzeciej, czyli zapiszemy odjąć dwa x do trzeciej. dwa x kwadrat razy minus jeden to minus dwa x kwadrat, czyli zapiszemy plus dwa x kwadrat. Podkreślamy.
No i mamy dwa x do trzeciej odjąć dwa x do trzeciej to zero, minus trzy x kwadrat plus dwa x kwadrat to minus x kwadrat i dodać x. Dalej dzielimy, czyli minus x kwadrat przez x to będzie minus x. Mnożymy, minus x razy x to minus x kwadrat, czyli zapiszmy plus x kwadrat, minus x razy minus jeden to x, czyli zapiszemy odjąć x. No i teraz minus x kwadrat plus x kwadrat to zero, x odjąć x to również zero. Zapiszmy wielomian w w takiej postaci, o jaką nas proszą, czyli najpierw iloraz, czyli x do trzeciej, dodać dwa x kwadrat odjąć x, razy x odjąć jeden, no i dodać reszta, czyli w tym przypadku mamy dodać zero, czyli tak naprawdę moglibyśmy także to zapisać już w takiej postaci x do trzeciej plus dwa x kwadrat odjąć x razy x odjąć jeden. No i pozostał nam podpunkt D, czyli także najpierw wykonajmy dzielenie. trzy x do czwartej przez x to trzy x do trzeciej, mnożymy i zmieniamy znaki. trzy x do trzeciej razy x to trzy x do czwartej, czyli zapiszmy minus trzy x do czwartej. trzy x do trzeciej razy dwa to sześć x do trzeciej, czyli zapiszmy minus sześć x do potęgi trzeciej. No i po kolei trzy x do czwartej odjąć trzy x do czwartej to zero. No i teraz tutaj nie możemy tego odjąć, nie możemy tego zredukować, ponieważ to nie są wyrazy podobne. Tu mamy x w drugiej, tu mamy x w trzeciej potędze, czyli zapisujemy od potęgi najwyższej. Czyli najpierw zapiszę minus sześć x do trzeciej, później odjąć x kwadrat, no i ewentualnie pozostałą część, chociaż wystarczy, że zapiszemy te dwa wyrazy, skoro w nawiasie także mamy tutaj w dzielniku dwa wyrazy. No i dzielimy. Minus sześć x do trzeciej przez x to minus sześć x kwadrat, mnożymy i zmieniamy znaki, czyli minus sześć x kwadrat razy x to minus sześć x do trzeciej, czyli mamy plus sześć x do trzeciej. Minus sześć x kwadrat razy dwa to minus dwanaście x kwadrat, czyli zapiszmy plus dwanaście x kwadrat. Podkreślamy. Tu mamy zero, minus jeden plus dwanaście to będzie jedenaście x kwadrat, dodać dziewięć x i odjąć jeden. jedenaście x kwadrat przez x to będzie jedenaście x, mnożymy. jedenaście x razy x to będzie jedenaście x kwadrat, czyli mamy odjąć jedenaście x kwadrat. jedenaście x razy dwa to dwadzieścia dwa x, czyli zapiszmy odjąć dwadzieścia dwa x.
Tutaj mamy zero, dziewięć odjąć dwadzieścia dwa to będzie minus trzynaście x i odjąć jeden. Minus trzynaście x przez x to minus trzynaście, mnożymy, minus trzynaście razy x to minus trzynaście x, czyli zapiszmy plus trzynaście x. Minus trzynaście razy dwa to minus dwadzieścia sześć, czyli zapiszemy plus dwadzieścia sześć. Tutaj mamy zero, a minus jeden plus dwadzieścia sześć to będzie dwadzieścia pięć, no i mamy naszą resztę. Czyli wielomian W możemy zapisać w taki sposób, że mamy tak, nasz iloraz trzy x do trzeciej odjąć sześć x kwadrat plus jedenaście x odjąć trzynaście razy dzielnik, czyli x plus dwa, no i dodać reszta, czyli dodać dwadzieścia pięć.